Mi nombre es Sofía Gatica, pertenezco a las Madres de Barrio Ituzaingó Anexo, Córdoba, Argentina.
Mam na imię Sofia Gatica, pochodzę z Kordoby, z miasteczka, które zostało zatrute i zostało zadeklarowane jako nienadające się do mieszkania.
Vengo de un barrio contaminado por transgénico y declarado inhabitable.
Dwa lata temu zaczęliśmy naszą walkę, ponieważ miejscowa ludność zaczęła chorować na nowotwory.
Eh, hace doce años que estamos luchando porque nuestra gente se enfermó de cáncer. Hay personas que se han enfermado de cáncer de intestino, cáncer eh, de riñón, cáncer de mama.
Nowotwór przede wszystkim piersi, nerek, tchawicy. Rodzą się dzieci po prostu z deformacjami. Przede wszystkim są to deformacje brakiem palców albo z palcami zrośniętymi ze sobą.
Muchos chiquitos han nacido con malformación, eh, malformación de riñón, malformación de intestino, han nacido sin el huesito de, sin el maxilar, sin el huesito de la cabeza.
Rodzą się dzieci też z deformacjami nerek, rodzą się dzieci z problemami mentalnymi. Głównym problemem, a właściwie jedynym właśnie wzrostu zachorowalności na te, na te choroby jest użycie genetycznie modyfikowanej soi i pestycydów.
Hay chiquitos que han nacido con seis dedos y otros solo con un dedo pulgar. El problema ha sido por la soja transgénica y el uso del glifosato.
To jest mapa, która przedstawia punkty, gdzie jest największe skupisko zachorowalności na raka i na te inne choroby.
Este mapa es el mapa de los enfermos del barrio. Cáncer.
Nasza dzielnica jest otoczona genetycznie modyfikowaną soją.
Nosotros teníamos soja al sur, al norte y al este.
Poszliśmy ze skargą do rządu argentyńskiego.
Y cuando fumigaban, le tiraban el veneno a la gente.
Powiedzieliśmy, jak wygląda sytuacja, jak wzrosła, wzrósł stopień zachorowalności na te choroby i że to jest właśnie spowodowane genetycznie modyfikowanej soi i pestycydów.
Nosotros fuimos al gobierno a reclamar que nos estábamos enfermando y el gobierno trató de ocultar los enfermos.
Na początku rząd nie chciał nas słuchać, dlatego wiedzieliśmy, że musimy wyjść na ulicę z banerami, wyszliśmy z tablicami i dopiero wtedy minister do nas zadzwonił.
Y entonces salimos con carteles diciendo tenemos cáncer, tenemos leucemia, por favor ayúdenos. Y el ministro nos ve por la tele y nos llama.
Powiedział nam, że pijemy zanieczyszczoną wodę i stwierdzili, że musimy zmienić wodę.
Nos dice que estábamos eh, tomando agua contaminada con endosulfán.
Wyszliśmy na ulicę, ponieważ widzieliśmy, że nasze dzieci nie dają sobie rady, ponieważ co chwila chorują, przechodzą przez ciężką chemioterapię.
Seguimos saliendo a la calle porque veíamos que los niños no se sostenían después de cada, de cada quimioterapia.
Oprócz chorujących dzieci chorują także dorośli.
Muchas familias tenían tumor, tienen tumor en la cabeza y, y estaban quedando discapacitados.
Dorośli przede wszystkim mają problemy z głową, chorują na mentalne problemy.
Una, de, una familia de cinco miembros, cuatro tienen tumor en la cabeza, dos ya han fallecido y dos están en tratamiento con tumores en la cabeza.
Jedna rodzina pięcioosobowa, wszyscy członkowie tej rodziny mają problemy z głową. Dwoje osób już zmarło, w tej chwili trzy osoby się leczą intensywnie. I dlatego naciskaliśmy na rząd argentyński, żeby powiedział nam, wytłumaczył nam, co się dzieje, dlaczego nagle zaczęliśmy tak bardzo chorować.
Entonces le exigimos al gobierno que nos hiciera informe para saber qué estaba pasando.
I rząd argentyński wydał cztery oświadczenia.
Ellos hicieron cuatro informes. El primer informe dice que estábamos sanos, que no pasa nada.
Pierwsze oświadczenie: wszyscy jesteśmy zdrowi, że nic się tak naprawdę nie dzieje.
En el dos mil cinco se hace un nuevo informe y dice que el barrio es inhabitable.
W dwa tysiące piątym roku rząd jednak stwierdził, że rzeczywiście jest problem i że ta dzielnica, w której mieszka Sofia, jest dzielnicą nie do zamieszkania.
Lo hace el doctor Edgardo Schindler, pero como no publicó nada, él no había publicado nada, no le creen.
To oświadczenie wydał lekarz, ten doktor do tego momentu nie wydał żadnej publikacji, więc uznany został za niewiarygodną osobę.
Entonces el gobierno hace otro informe eh, que se hace en el dos mil siete.
I w dwa tysiące siódmym roku rząd argentyński wydał kolejne oświadczenie.
En el dos mil siete el doctor eh, De Petris dice que eh, estamos contaminados.
Doktor Petris stwierdził, że tak, ta dzielnica jest zanieczyszczona. I w tym momencie do sprawy włączył się prezydent.
Entonces en el, interviene la presidenta de la Nación y manda a hacer un nuevo estudio donde dice, eh, que se hizo hace seis meses atrás, donde dice que el treinta y tres por ciento de la población del barrio muere por tumores.
I wydano oświadczenie, że trzydzieści trzy procent ludności tej dzielnicy rzeczywiście umiera z powodu różnych chorób.
Pero a su vez la presidenta manda a hacer otro informe a escondida y dice que el glifosato no Malformación.
Ale prezydent zastrzegł, że te choroby nie są spowodowane przez nadmierne używanie pestycydów. Ale doktor André Carrasco wykonał badanie i stwierdził, że modyfikacje genetyczne, które zachodzą w organizmach mieszkańców Argentyny, są spowodowane nadmiernym użyciem pestycydów.
Pero el doctor eh, eh, Carrasco, Andrés Carrasco, hace el mismo informe y dice que el glifosato produce malformaciones y es lo mismo la malformación en un anfibio que en las personas.
Kiedy stwierdziliśmy, że nasze problemy są spowodowane przede wszystkim przez Monsanto i przez wielkie korporacje zajmujące się genetycznie modyfikowaną żywnością i produkcją pestycydów, zdecydowaliśmy się pojechać do Casablanki.
Como nosotros veíamos que el problema era uno solo, que era Monsanto, que eran las multinacionales, decidimos, decidimos ir a la Casa Blanca. Ahí nos, nos recibe de la Comisión de Medio Ambiente Nancy Surley y le damos un informe a nivel mundial lo que estaba pasando con las multinacionales.
Tam Komisji do Spraw Ochrony Środowiska wręczyliśmy pismo, w którym opisaliśmy, jak wygląda sytuacja w Argentynie, co się tak naprawdę dzieje. To pismo było skierowane do prezydenta Obamy, w którym poprosiliśmy, żeby prezydent coś zrobił, żeby wszczął walkę przeciw Monsanto.
Le pedimos en ese informe al presidente Obama que tome medidas contra Monsanto, que estaba enfermando y matando.
Po paru miesiącach prezydent Obama wysłał kartkę do Sofii i do innych matek z informacją, że bardzo popiera tę walkę, że jest za, ale niestety nie może nic zrobić przeciw Monsanto.
El presidente Obama nos contesta con una carta hace dos meses y nos dice que él nada podía hacer con las multinacionales, que nos defendamos solos, que él lo estábamos haciendo muy bien.
Po tym wydarzeniu, po tym wręczeniu pisma na ręce Obamy, zaczęłyśmy otrzymywać mnóstwo pogróżek, ponieważ my nie chciałyśmy się poddać.
No, nosotras por estar en esta lucha hemos recibido muchas amenazas, porque nosotros no dejamos que nos fumiguen y nos metemos en los campos a detener las máquinas para que no nos enfermen.
Stwierdziłyśmy, że musimy walczyć o zdrowie naszych dzieci. Wtedy zaczęły się poważniejsze groźby.
Entonces se empezaron a meter en nuestras viviendas con armas, diciéndonos que nos dejemos de joder con la soja.
Do naszych domów zaczęli włamywać się ludzie uzbrojeni, którzy zaczęli nam grozić i kazali nam zostawić tę sprawę.
O a veces eh, nos llaman por teléfono diciendo, hoy tenés tres hijos, mañana vas a tener dos.
Czasem odbieramy telefony z pogróżkami, że masz trzech synów, uważaj, jutro będziesz miała tylko dwóch.
Entonces hacemos la denuncia a la policía, la policía, la policía eh, nos interviene el teléfono eh, por dos años para ver quién nos estaba amenazando, pero cuando vamos a preguntar quién era, nos dicen que es secreto de sumario.
Kiedy zgłaszamy tę sprawę na policję, policja niby nam próbuje pomóc, zakłada podsłuch, ale kiedy my się pytamy, kto to jest, czy to sprawdziliście, odpowiadają, że to jest sekret, że to jest tajemnica i że oni nie mogą odpowiedzieć.
El problema es que se ha creado eh, en el mundo eh, de que el glifosato no hace nada y que los transgénicos no son veneno.
Głównym problemem jest to, że oficjalnie mówi się, że ani żywność genetycznie modyfikowana, ani pestycydy nie są problemem, że one nie są szkodliwe. My jednak wiemy, że jest inaczej, zupełnie inaczej.
Nosotros sabemos que los transgénicos son veneno y que el glifosato produce malformación y muerte. Nosotros pedimos a la Unión Europea no reciban importación de soja transgénica de Argentina porque le va a pasar lo mismo que a nosotros.
Nie chcemy, żeby to, co się stało w Argentynie, stało się w Unii Europejskiej, ponieważ w tym momencie wiele krajów Unii Europejskiej transportuje soję genetycznie modyfikowaną z Argentyny, soję, która jest zanieczyszczona.
Se van a enfermar porque la soja que, que importan de Argentina está contaminada, es soja transgénica, la comen los animales y después la consumen ustedes y en un futuro le va a pasar lo mismo que a nosotros en Argentina y en el, a nivel mundial.
Jeżeli my ją zaczniemy uprawiać w naszych krajach, ona zanieczyści nasze tradycyjne ziarna czyste. I stanie się to samo, co w Argentynie. Po prostu ludzie zaczną chorować i umierać.
Nosotros, nosotros hemos estado acá eh, hace ya una semana y hemos visto eh, que están usando el glifosato y nosotros sabemos que el glifosato es veneno y que todas aquellas personas que están utilizando el glifosato se van a enfermar.
Wiemy, że użycie pestycydów jest bardzo szkodliwe. Widzimy, jak nasi znajomi używają e, tych pestycydów i one powodują choroby.
Como nosotros hemos, hemos puesto esto en el tapete, aparte de recibir amenazas, hemos llevado a juicio oral y público a tres sojeros por envenenar y matar gente.
Kiedy zaczęłyśmy otrzymywać te groźby, złożyłyśmy wniosek do sądu, oskarżyłyśmy po prostu trzy osoby, które, które groziły ludziom, które zabijały.
Eh, María le va a contar lo que pasó hace dos meses acá con el juicio a los sojeros.
Maria opowie właśnie, jak wyglądał ten cały proces i co się stało z tymi osobami.
Problemem w Argentynie było to, że wielkie firmy zaczęły wywłaszczać ludzi z ich prywatnych ziemi.
El problema en Argentina es que los campesinos han tenido que abandonar sus tierras porque han venido estas multinacionales, los han corrido porque muchos de los campesinos, sus tierras son de sus ancestros, de los padres, de, de sus abuelos, de sus tatarabuelos.
Problem w Argentynie jest taki, że rolnicy nie posiadają papieru potwierdzających, że to jest ich własność, że tak, to jest moja ziemia, ponieważ te ziemie są dziedziczone z ojca na syna. Często nie ma takich dokumentów potwierdzających tą własność, dokumenty często zaginęły. W Argentynie też dziedziczono ziemię na słowo, to będzie twoja ziemia.
Entonces aparecen estas personas con los papeles diciendo que son sus tierras, los expulsan a los campesinos, talan los árboles y siembran soja transgénica.
Dlatego pojawiają się ludzie z takich wielkich korporacji, mówią, że nie macie papierów, no to to jest nasza ziemia, bo kto nam to udowodni. Zaczynają wycinać drzewa, niszczą ziemię i zaczynają siać genetycznie modyfikowaną soję.
Son pocos los campesinos que pueden eh, conservar su tierra y cuidar la semilla convencional, la semilla orgánica.
Jest mało możliwości, by przechowywać ziarna soi tradycyjne, niemodyfikowane genetyczne. Jest nas bardzo niewiele, dlatego my musimy się zjednoczyć, my, którzy jeszcze przechowujemy te ziarna, ponieważ w tym momencie osiemdziesiąt procent soi, która jest wysiewana na ziemiach argentyńskich, jest genetycznie modyfikowana.
Entonces nos tenemos que unir los pocos para cuidar la semilla que, que son semillas sanas, eh, que no están contaminadas, pero lamentablemente como el ochenta por ciento de Argentina hay soja transgénica, cuesta mucho, cuesta mucho porque ya están contaminadas la mayoría de las cosechas.
Widzieliśmy osoby, które jeszcze posiadają właśnie tradycyjne, nie, niezanieczyszczone ziarno.
Nosotros hemos visto acá que ustedes no tienen semilla transgénica eh, en su siembra.
I to jest bardzo ważne, ponieważ ym, my będziemy mogli wybrać, co będziemy jeść. W Argentynie już nie ma takiej możliwości.
Y, y es importante conservar esta semilla, que es el futuro de lo que nosotros vamos a comer.
My w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że importujemy ziarna soi genetycznie modyfikowane, które są zanieczyszczone.
Nosotros, ustedes acá están eligiendo qué van a comer, cómo lo van a comer.
I ta soja jest przeznaczona na paszę dla naszych zwierząt. I z tego powodu e, pośrednio e, umierają ludzie w Argentynie.
Nosotros en la Argentina nos están imponiendo qué vamos a comer.
Ale jest rzecz ważna, którą my musimy wiedzieć.
El único problema que ustedes tienen es que están importando semillas con veneno para que coman sus animales, y está muriendo un montón de gente en Latinoamérica.
Sprowadzając tą soję genetycznie modyfikowaną na paszę dla naszych zwierząt, e, także sobie bardzo szkodzimy, ponieważ ta soja zanieczyszcza nasze zwierzęta, a my jest, jemy zwierzęta, więc także my sami siebie zanieczyszczamy.
Pero hay algo que tienen que saber. Eh, esos animales están envenenados. Nosotros eh, no teníamos esta soja transgénica antes de mil novecientos noventa y cinco y el gobierno firmó para aceptar la semilla eh, en nuestro país.
W Argentynie nie mieliśmy genetycznie modyfikowanej soi i rząd argentyński za naszymi plecami podpisał układ z wielkimi korporacjami sprzedaży genetycznie modyfikowanych ziaren. Nie zostali o tym poinformowani ani rolnicy, ani żadni mieszkańcy Argentyny.
No le avisó a los campesinos, no avisó a nadie. De un día para el otro, los campesinos se vieron obligados a comprar semillas transgénicas y no le dejaron opción que vender sus tierras.
Nagle pewnego dnia rolnicy zostali zmuszeni do tego, by kupować genetycznie modyfikowane ziarna. I nie zostało im nic innego, jak tylko sprzedać swoje ziemię.
Hoy en día, Monsanto quiere instalarse en Córdoba y ya firmó la presidenta en Estados Unidos, el gobernador y el intendente ya firmaron los papeles para instalarlo.
Dzisiaj Monsanto chce założyć kolejną siedzibę właśnie w Kordobie. I już rząd podpisał układ o tym, że Monsanto może założyć kolejną siedzibę w Kordobie. I zrobili to samo, co się stało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Hicieron lo mismo que en mil novecientos noventa y cinco. El problema es que nosotros ahora ya estamos concientizados.
Problemem dla takich korporacji jest to, że my w tej chwili jesteśmy świadomi tego, co się dzieje.
No vamos a permitir que Monsanto se instale en Malvinas, Argentina, que es un lugar en Córdoba.
Nie pozwolimy na to, żeby Monsanto znowu założyło kolejną siedzibę. Nie pozwolimy na to, ponieważ my w tym momencie wiemy, że te ziarna kukurydzy, ziarna soi zanieczyszczają nie tylko inne ziarna tradycyjne, ale zanieczyszczają także nas, ludzi.
Van a tener que pasar por arriba nuestro, porque nosotros sabemos que la semilla, la, el maíz que está acá, sabemos que contamina, enferma y mata. Entonces nos hemos agrupado casi todas las organizaciones de, eh, de Argentina y de, de Córdoba para decir no a Monsanto.
I wszystkie organizacje pochodzące z Argentyny oraz organizacje z Kordoby w tej chwili się jednoczymy i chcemy powiedzieć nie dla Monsanto.
Vamos a armar carpas.
W tym momencie tworzymy sklepy, tworzymy miejsca, gdzie ludzie będą się organizować i gdzie będą protestować.
Ahora en este momento hay gente ya movilizada organizando carpas y meternos en el lugar y quedarnos para que Ellos se vayan. Nosotros sabemos que la única forma de encontrar respuesta es saliendo a la calle, haciendo marcha y defendiéndonos, porque el Estado es cómplice de las multinacionales.
Jesteśmy świadomi, że jedyną formą protestu przeciw tym korporacjom jest po prostu wyjście na ulicę, wyjście na ulicę z banerami, wyjście na ulicę z kartonami i masowy protest. Jesteśmy świadomi, że rząd jest skorumpowany, że w rządzie interesu tak naprawdę leżą, leży niedobro mieszkańców, ale tak naprawdę zależy im tylko na pieniądzach.
El gobierno está siendo cómplice de las multinacionales y no está priorizando la salud, está priorizando el bolsillo de los sojeros.
My chcemy wybrać to, co będziemy jeść.
Nosotros queremos elegir lo que vamos a comer, no queremos más veneno.
Nie chcemy więcej trucizny. Zaprzestanie sprowadzania tej genetycznie modyfikowanej soi zapobiegnie takiej katastrofie, jaka miała miejsce w Argentynie.
El impedir que la semilla transgénica ingrese a la Unión Europea ayudaría a los dos. A la Argentina se le van a empezar a cerrar las puertas y tendrían que ver otro tipo de agricultura.
Kiedy my przestaniemy sprowadzać genetycznie modyfikowaną soję na paszę dla naszych zwierząt, tam nie będzie zbytu, więc będą musieli wrócić do naturalnych metod.
Y ustedes van a preservar las semillas sanas y sus futuras generaciones.
I my musimy zachowywać nasze naturalne ziarna i w ten sposób zachowamy nasze przyszłe pokolenia.
El planeta es uno y es para todos y tenemos que cuidarlo. Todos vivimos en él y todos somos seres humanos.
Planeta jest dla nas wszystkich, musimy o nią dbać. Gracias. Dziękuję.